Cześć wszystkim, witam w nowej, krótkiej, czteroodcinkowej serii dotyczącej japońskich mundurków i japońskiej uczennicy, z której dowiemy się, jak zmieniały się japońskie mundurki na przestrzeni lat oraz jaki wpływ miały na nie wydarzenia historyczne oraz zmiany społeczne. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak Japonki ubierały się do szkoły, zanim wprowadzono mundurki, skąd w ogóle wziął się w Japonii mundurek, dlaczego nie chodzono w kimonach. Dowiemy się też o tym, jakie mundurki Japonki lubiły nosić najbardziej oraz jakie najchętniej wyrzuciłyby do kosza, bo wstydziły się wręcz je zakładać. Uczennice wczesnego okresu Meiji, czyli w latach 60. XIX wieku, chodziły do szkoły ubrane w strój japoński, w tym kimono i obi. W latach 70. XIX wieku Ministerstwo Edukacji zleciło dziewczętom noszenie hakamy, czyli stroju przypominającego spodnie, takiego samego jak nosili chłopcy. Hakama nie cieszyła się popularnością, dlatego z pomysłu zrezygnowano. W latach 80. wraz z nadejściem ery bankietów w roku Meikan i westernizacji, zachodni strój został przyjęty jako strój formalny dworu cesarskiego, a uczennice szkół dla wyższych sfer podczas ceremonii szkolnych również musiały nosić strój w stylu zachodnim. Nie był to jednak mundurek w stylu takim, jaki znamy, a tak zwany bassuru style, czyli prawdziwe suknie z turniurą, wzorowane na europejskich damach tamtych czasów. Stroje te z uwagi na swoją przesadność robiły bardzo złe wrażenie na zwykłych obywatelach. Szybko wyszły z mody i ponownie wrócono do tradycyjnej japońskiej odzieży. Z drugiej strony pod hasłem Fukoku Kyohei, czyli wzbogacić kraj, wzmocnić armię, zaczęły pojawiać się głosy opowiadające się za wychowaniem fizycznym, mającym na celu poprawę budowy ciała Japonek, tak aby te mogły rodzić silniejszych japońskich żołnierzy. Dlatego twarde obi, którym przepasywano talię, oraz inne elementy stroju japońskiego wymagające przesadnej dbałości o nie, nie nadawały się do ćwiczeń i ruchu. Wtedy pomyślano o onna bakama, czyli hakama specjalnie dla kobiet. Nowy strój był o wiele ładniejszy od tego, który zaproponowano dziewczętom w przeszłości, ponieważ tym razem przypominał spódnicę. Do tego pozwalał na szeroki zakres ruchów, bez obaw, że się zabrudzi. Ponadto brak konieczności wiązania obi nie utrudniał wzrostu fizycznego. W roku 1899 Erwin Otto Eduard von Balz, niemiecki lekarz, antropolog, osobisty lekarz japońskiej rodziny cesarskiej, profesor Cesarskiego Uniwersytetu Tokijskiego, jeden z twórców współczesnej medycyny japońskiej, wygłosił wykład w jednej z wyższych szkół dla kobiet, w którym zachęcał kobiety do noszenia hakamy. Wykład pana profesora miał podobno bardzo duży wpływ na rozprzestrzenienie się hakamy na terenie całego kraju. Żeby iść z duchem czasu, zaproponowano również zachodni sposób noszenia hakamy z rajstopami i z butami, co umożliwiało m.in. jazdę na rowerze. Hakama w dalszym ciągu miała jednak swoje wady. Długie i szerokie rękawy, typowe dla japońskiej odzieży tradycyjnej, były bardzo niepraktyczne i przegrywały na tym polu z odzieżą zachodnią. W całym kraju dyskutowano o tym, jak jeszcze bardziej ulepszyć stroje dla dziewcząt, żeby były jeszcze wygodniejsze. Próbowano bardzo różnych sposobów, na przykład zmiana szerokich rękawów na wąskie, albo zaciąganie hakamy na dole, żeby były bardziej jak spodnie. Sposoby te być może sprawiłyby, że japońska odzież stałaby się bardziej praktyczna, ale ze strony estetycznej był to totalny niewypał, stroje się nie spodobały i nie zyskały popularności. I tak metodą prób i błędów, wielu zmian, poprawek i przeróżnych propozycji doszliśmy do pojawienia się olśniewającego mundurka Wyższej Szkoły dla Dziewcząt Yamawaki Gakuen. Granatowa sukienka z paskiem z klamrą zaznaczającym talię, kontrastująca z białym kołnierzykiem i białymi mankietami, nadającymi schludności i elegancji. Jednoczęściowy mundurek Liceum dla Dziewcząt Yamawaki Gakuen, wprowadzony w roku 1919, to mundurek kultowy. Jest pierwszym mundurkiem w stylu zachodnim, który pojawił się w Japonii i, co zaskakujące, chociaż od roku jego wprowadzenia minęło już ponad 100 lat, ponadczasowy projekt przetrwał do dziś prawie bez żadnych zmian, co oznacza, że dziewczyny z ery Taisho, Showa, Heisei i Reiwa noszą prawie takie same mundurki. Jednoczęściowy mundurek jest dumą uczennic Yamawaki. Wszyscy go uwielbiają, a wielu uczniów wybiera Yamawaki Gakuen jako swoje liceum głównie po to, żeby nosić właśnie ten mundurek. Są również przypadki, w których mundurek przekazywany jest od dwóch lub trzech pokoleń, po mamie, a nawet babci. Nobuko Adachi, prezeska Stowarzyszenia Absolwentów Yamawaki Gakuen. Szkoła średnia dla dziewcząt Yamawaki Gakuen została otwarta w roku 1903 i choć w pierwszy rok jej działalności uczyło się tam zaledwie 30 dziewcząt, z roku na rok było ich coraz więcej, a największy skok popularności zaobserwowano właśnie w latach 1919-1920. W konsekwencji czego budynek szkoły przebudowano na taki, który mógł pomieścić aż 900 uczniów. Zauważmy, że rok 1920 to rok po wprowadzeniu słynnego mundurka. Czy istnieje więc związek pomiędzy szybkim rozwojem szkoły a pojawieniem się mundurków? Tomoko Namba, profesor nadzwyczajna na Żeńskim Uniwersytecie Ochanomizu, mówi: kiedy w Yamawaki wprowadzono mundurki w zachodnim stylu, Szeroko je reklamowano, na przykład publikując ich zdjęcia w gazetach. Wraz ze wzrostem liczby prywatnych szkół dla dziewcząt, szkoły potrzebowały czegoś, czym przyciągnęłyby do siebie uczennice. W tamtym czasie przyjmowanie mundurków w stylu zachodnim było czymś nowym i było najskuteczniejszym sposobem, aby wyraźnie pokazać, że szkoła jest nowoczesna i szybko się rozwija. Wygląda na to, że przyjęcie mundurków było w tamtym czasie główną strategią PR i bardzo ważną częścią brandingu szkoły. Za tym wyjątkowo nowoczesnym jak na swoje czasy podejściem oraz w ogóle za wprowadzeniem mundurka w stylu zachodnim do Japonii stała wyjątkowa kobieta, pierwsza dyrektorka Yamawaki Gakuen, Fusako Yamawaki. Fusako, urodzona w 1867 roku jako najstarsza córka samuraja, rok przed restauracją Meiji i upadkiem klasy samurajskiej. Kiedy dorastała, ojciec zawsze motywował ją do pracy, mówiąc, że nawet kobieta może stać się kimś wielkim, jeśli tylko będzie się bardzo pilnie uczyć. I tak ambitna Fusako zdobywała wykształcenie w szkołach dla kobiet oraz uczyła się angielskiego pod okiem amerykańskiego misjonarza. Język angielski był wtedy niezbędny dla wszystkich nowoczesnych Japończyków, którzy dążyli do modernizacji kraju. Fusako była wyjątkową kobietą okresu Meiji, która chociaż urodzona jako córka byłego sługi szogunatu, bez wahania wskoczyła w nowy, nieznany świat i jako kobieta świetnie zorientowana w sprawach Zachodu, ciężko pracowała na rzecz edukacji Japonek. Fusako Yamawaki słynęła również ze swojego wyjątkowego wyczucia mody. Osobiście zaprojektowała herb szkoły, czyli serduszko, a w środku góra Fuji, co swoją drogą było dość nowoczesne, żeby używać w tamtych czasach motywu serduszka. Oraz przede wszystkim była odpowiedzialna za wprowadzenie ponadczasowego projektu mundurka Yamawaki Gakuen. Fusako była w pełni świadoma potrzeby ulepszeń japońskiej odzieży i rozpoczęła badania nad nią już w 1895 roku. Wiele możemy dowiedzieć się z jej artykułu Mundurek zrodzony ze spontaniczności studentów, który napisała dla jednego z kobiecych pism w roku 1925. Przejścia z kimona na zachodni strój nie dało się dokonać od razu. Na początku próbowano do stroju japońskiego włączyć elementy strojów chińskich czy koreańskich, które uznawano wtedy za praktyczniejsze. Koreańczycy i Chińczycy jako Azjaci mieli podobną budowę ciała do Japończyków oraz podobne zwyczaje. Dlatego przypuszczano, że takie stroje mogą przyjąć się również w Japonii. Jednak żeby przyjęła się odzież damska, musi się ona przede wszystkim podobać. A ta się kobietom nie spodobała i projekt ten szybko zakończył się niepowodzeniem. Po I wojnie światowej nastąpiła recesja gospodarcza, która sprawiła, że ponownie zaczęto patrzeć krytycznie na japońskie kimono, które Fusako w artykule określiła jako stratę pieniędzy. W przypadku mundurków w stylu japońskim wymagane było kimono i hakama. Według Fusako młode dziewczyny mają to do siebie, że nieustannie chcą konkurować między rówieśnicami i wyróżniać się. Dlatego nawet jeśli poleci im się noszenie prostego kimona, to one i tak będą chciały czegoś ekstrawaganckiego, no i też będą chciały nie jedno, a kilka tych kimon. Ponadto, gdy te kimona się zabrudzą, trzeba ich oddawać do czyszczenia, a to generuje kolejne wydatki. Poważna sytuacja w kraju sprawiła, że dyskusja na temat stroju nabrała rozpędu i uznano, że japońską odzież należy zlikwidować i zastąpić odzieżą zachodnią. Sama Fusako była bardzo entuzjastycznie nastawiona do tego pomysłu. Podczas swoich badań wpadły jej w oko mundurki brytyjskie. Ubrania brytyjskich uczennic są bardzo proste, ale jest w nich coś szlachetnego i klasycznego, więc wykorzystałam to jako punkt odniesienia podczas opracowywania moich projektów. Wzięłam jeden lub dwa wzory na próbę i zleciłam do uszycia. Następnie poprosiliśmy jedną uczennicę, by przymierzyła strój i okazało się, że prezentuje się świetnie. A uczniowie oraz rodzice od razu zakochali się w nowych projektach. Ostatecznie doszliśmy do projektu, który mamy teraz. Nowy mundurek, oprócz tego, że był bardzo korzystną opcją pod względem ekonomicznym, był również bardzo starannie zaprojektowany, tak aby podkreślić to, co dobre i aby ukryć mankamenty urody Japonek. W artykule czytamy: nie bez powodu zdecydowałam się na strój jednoczęściowy. Japończycy mają krótkie nogi i długi tułów, a sukienka, podobnie jak kimono, pozwala to ukryć. Ważnym elementem jest przewiązanie w talii, które tworzy delikatną kobiecą linię. Nasz mundurek idealnie współgra z figurą japońskich dziewcząt. Co ciekawe, niektóre z dziewcząt były nowym mundurkiem trochę onieśmielone. Mamy lata 20. XX wieku. Osoby ubrane w stylu zachodnim, przechadzające się po Tokio, możemy policzyć na palcach u jednej ręki. Dlatego też tym bardziej nieśmiałym uczennicom brakowało odwagi i trochę wstydziły się chodzić w tych nowych mundurkach. Fusako szybko zauważyła, że problem może leżeć w tym, jaki przykład dają młodym uczennicom nauczycielki. Mimo że uczennice zmieniły swój strój, nauczycielki wciąż chodziły w staromodnych japońskich strojach, dając według Fusako zły przykład dziewczętom. Dlatego od tamtej pory nauczycielki również musiały zacząć chodzić w sukienkach. W roku 2013 w związku z generalnym remontem szkoły odświeżony został również mundurek Yamawaki Gakuen. Aby umożliwić szerszą gamę kombinacji, dodano szarą marynarkę, spódnicę, sweter. Nie zniesiono jednak tradycyjnego mundurka sukienki. Jest on wciąż głównym mundurkiem podstawowym, noszonym przez wszystkich podczas ceremonii zakończenia roku szkolnego, rozpoczęcia roku i innych. Oczywiście można go nosić również na co dzień. W latach 20. licea dla dziewcząt na terenie całego kraju zaczynają przyjmować mundurki w stylu zachodnim, które są o wiele tańsze i wygodniejsze niż kimono. W tamtych czasach, chociaż wskaźnik skolaryzacji obowiązkowej wynosił już prawie 100%, do liceum szło zaledwie 9% dziewcząt. Dlatego w pewnym sensie stanowiły one elitarną klasę kobiet. Były one również pierwszym pokoleniem w Japonii, które nosiło stroje zachodnie na co dzień. W czasach, kiedy codziennym strojem dla japońskich kobiet wciąż było kimono, uczennice spacerujące po mieście w spódniczkach czy w sukienkach stanowiły swego rodzaju atrakcję i bardzo rzucały się w oczy. A same dziewczyny były dumne, że jako jedne z pierwszych żyją już w nowej postępowej epoce. Z czasem pojawiło się wiele różnych propozycji, takich jak sukienki, bluzki i spódnice, sukienki sweterkowe, znienawidzony przez japońskie dziewczyny styl hechima eri, czyli z takim charakterystycznym kołnierzykiem, który podobno przypominał ludziom strój kierowcy autobusu, a wzięcie za dziewczynę z autobusu było dla ówczesnych dziewcząt wielką obrazą i raniło ich uczucia. Najpopularniejszym krojem za to okazał się mundurek w stylu marynarskim, czyli Sailor Fuku. W latach 30. liczba szkół dla dziewcząt w Japonii gwałtownie wzrasta, a wśród uczennic w całym kraju nastaje wielka moda na mundurki Sailor Fuku. Mundurki w stylu marynarskim były nie tylko bardzo ładne, ale również bardzo łatwe do uszycia. Dziewczyny często szyły je same na zajęciach szycia w szkole. Entuzjastyczne podejście dziewczyn do mundurka w stylu marynarskim sprawiło, że stał się on najczęściej używanym mundurkiem w Japonii. W roku 1931 ma miejsce incydent mandżurski, w 1937 wojna chińsko-japońska, a w 1941 wybuch wojny na Pacyfiku oraz stan wojenny. Priorytetem stały się dostawy ubrań dla wojska, a odzież cywilna zaczęła podlegać ograniczeniom, w konsekwencji czego mundurki szyto z bardzo tanich i kiepskich tkanin, które szybko się zużywały i kurczyły w praniu. Dziewczyny były załamane. Później przychodzą jeszcze gorsze zmiany. Ministerstwo Oświaty wprowadza na terenie całego kraju znienawidzone przez Japonki mundurki w stylu Hechima Eri. To był prawdziwy cios. Następnie w roku 1942 ogłoszono mompę, czyli japońskie spodnie dla kobiet, standardowym strojem dla kobiet. I zaczynają nosić je również licealistki. Był to czas narodzin bardzo unikatowego stylu. Japonki, chcąc za wszelką cenę przywrócić swoje ukochane mundurki marynarskie, zaczynają łączyć górę od mundurka Sailor Fuku ze spodniami mompe. Po zakończeniu wojny chaos w świecie mundurków trwa. Na fotografii z marca 1952 roku widzimy grupę dziewcząt podczas zakończenia roku w jednej ze szkół gdzieś w regionie Tohoku. Chociaż jest już 7 lat po wojnie, widzimy, że mundurki nie są jednolite. Po zakończeniu wojny edukacja szkolna w Japonii ulega znaczącym zmianom. Obowiązek szkolny, który wcześniej ograniczał się do 6 lat szkoły podstawowej, obecnie obejmował również dodatkowo 3 lata gimnazjum koedukacyjnego, co wydłużyło obowiązek szkolny do lat 9. Do liceum dziewczęta i chłopcy szli dopiero po ukończeniu tych 9 lat obowiązkowej edukacji. Dla dziewczynek była to bardzo dobra wiadomość, bo wydłużyła ich dzieciństwo. Kiedy będziesz mieć 15 lat, zostaniesz żoną. Tak śpiewano w jednej ze starych japońskich pieśni. Przed wojną dziewczynki bardzo wcześnie wchodziły w świat dorosłych. Po ukończeniu obowiązkowej szkoły podstawowej niektóre z nich uczęszczały do dwuletniego liceum, następnie zostawały pokojówkami, pracowały w fabrykach, pomagały w domu, a później w wieku nastoletnim wychodziły za mąż i rodziły dzieci. Nowy system edukacji przyniósł zmiany również w świecie mundurków. Wszystkie dzieci po ukończeniu podstawówki, czyli gimnazjaliści, musiały nosić mundurki.
Dlatego od teraz podczas ich produkcji nie skupiano się wyłącznie na pięknym projekcie, ale głównie na przystępności ekonomicznej. Mundurki przestały być takanen no hana, czyli czymś nieosiągalnym, spoza ligi, dla elit, a stały się rzeczą każdego japońskiego ucznia. Przemysł mundurkowy osiągnął swój szczyt w latach 60. W prefekturze Okayama, w której produkowano 70% wszystkich mundurków w kraju, w roku 1963 wyprodukowano ponad 10 milionów sztuk, co było prawdziwym rekordem. Wzrasta również liczba szkół podstawowych, która wprowadza obowiązek noszenia mundurków. Pod koniec lat 60. na japońskich uniwersytetach szaleje burza ruchów studenckich. Część studentów domagała się demokratyzacji zarządzania uczelnią i nie wahała się użyć siły. Organizowano strajki na barykadach, co doprowadziło do gwałtownych starć z uczelniami i policją i stało się wielkim problemem społecznym. Protesty rozprzestrzeniły się również wśród uczniów szkół średnich. Uczniowie stawiali szkole różnorodne żądania, takie jak zniesienie regularnych egzaminów czy zniesienie mundurków, które widzieli jako ograniczające wolność oraz które kojarzyły im się z militaryzmem. Ruch zniesienia mundurków narastał, a w wielu szkołach w tamtych czasach faktycznie te mundurki zniesiono. O ówczesnej sytuacji tak opowiada absolwentka jednej z takich szkół w Tokio, Tokyo Metropolitan Takehaya High School, Hiromi Hosoda. Pod koniec lat 60. byłam uczennicą gimnazjum i zawsze podziwiałam mundurki marynarskie z Takehaya High School. Kiedy zapadła decyzja, że zostałam przyjęta do szkoły, od razu udałam się do pobliskiego sklepu odzieżowego, żeby zamówić mundurek. A w dniu uroczystości przyjęcia do szkoły, dumna ze swojego nowiutkiego marynarskiego mundurka, poszłam do szkoły. Jednak gdy tylko weszłam do klasy, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Większość uczennic nosiła zwykłe ubrania lub swoje marynarskie mundurki z gimnazjum. Moje ukochane mundurki Takehaya nosiła mniej niż połowa dziewczyn. W tamtym czasie o mundurki toczyło się wiele sporów, a w rezultacie w Takehaya nie było obowiązkowego mundurka i każdy nosił co chciał. Dziewczyny o wiele chętniej niż w mundurkach chodziły w dżinsach i t-shircie. I na tych niespokojnych czasach lat 70. zakończymy dzisiejszy odcinek. Nie myślcie sobie jednak, że na tym skończyły się kłopoty, bo lata 70. w Japonii to również pojawienie się młodocianych gangów w gimnazjach i liceach, które również miały ogromny wpływ na to, jak ówczesne mundurki wyglądały. Zapraszam serdecznie do drugiego odcinka z serii, który będzie właśnie poświęcony tym młodym japońskim chuliganom. Bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, za wsparcie. Wzięłam sobie do serca wiadomość o tym, żeby kupić sobie lampę. Nie jestem jeszcze w tym najlepsza, ale wszystko przede mną. Pracuję nad tym. Do zobaczenia!